Nie no, skąd? Ja się wcale nie popisuję. <laughs>
<laughs> Stąd po prostu zeskocz i leć w dół. W moją stronę. Ja sobie tak poglajduję.
A, bo tak, trzeba dojść do miasta teraz. Nowych nypycytów poznać. Bossy nowych nowe questy dostać.
<clears throat> Na questu to jest trochę. Jakby nie patrzeć.
Jak zawsze z nową lokacją.
Dobra, ale możemy pozbierać tę misję, ale pójdziemy od razu się nauczyć tych nowych umiejętności.
A jeszcze mi pokazuje w drugą stronę, co to tam zgubiłem chyba. Jednego questa pobocznego.
Możliwe. A wbijesz 16 już? No to ci pokazuję tam Femerald Village, to co ja robiłem.
Aha. To mało. Mało ważne gadanie.
A, przeklikaj po prostu. A właśnie, coś ciekawe, bo to się broń dosyć szybko psuje. Żeby naprawić, potrzebujemy młotki w ekwipunku i być przy ognisku.
Obojętnie jakim ognisku.
No nie obojętnie jakie, bo na niektórych po prostu nie działa.
找到青蛙的卵，放养在。你要抓紧时间。
Dobra, chodź.
Pełno niebieskich. Czekaj, tutaj jest jeszcze... Gdzieś mi pokazuje, że niebieskie jest.
Ta podwójne to jest kontynuacja już misji, którą zacząłeś.
Aha.
Chodź do gwiazdki. To się jakoś... Czekaj. Tędy to się wchodziło. Tutaj,
Duża małpa. Tak bardzo nie zwracam uwagi.
Chodź tu!
No idę, idę. Tylko mnie biją.
To pierdol ich.
No. Co ja za to mogę, że kurde...
Albo zabij po prostu. Gdzieś ty uciekł, ty.
Gdzieś ty wlazł. Aha, ty jesteś tym, po tym drzewie trzeba wejść.
Nie, po drugiej stronie jestem.
Jestem dokładnie pod tym, gdzie jest gwiazdka i...
Mówię ci, chodź tu do mnie.
A gdzie ty jesteś? Tam jesteś.
No patrz na mapie.
No ty. Jumpy.
A przy okazji można ich zabić.
Aha, no tak, bo ty oczywiście masz strój tego, nie? Założony.
Nie, to do misji jest.
Aha. Ej, no Z mi nie działa. A, pewnie Ctrl T, tak. Oczywiście Z zmieniła się z Y. Najlepsza rzecz na świecie.
<laughs>
Ctrl Shift, kurde. Przez przypadek wciśniesz i od razu jest Y z Y, kurde, wymienione. <clears throat> Bo ktoś w Microsoftie tak pomyślał.
Aha, dobra, teraz musimy, patrz. Widzisz tam tą wysepkę?
Tą latającą?
Tak. Rozpędź się. Wyskocz, glide i jeszcze raz shift potem użyj w powietrzu.
Jeszcze robię i nie ten... No tak czy siak dolecę, więc...
Teoretycznie będziemy... Aha, nie, musimy zejść teraz na dół, potem do tej wioseczki. Jak glidujesz, to shift kliknij. Spróbuj. Ze sprintu wyskoczyć. Glide i shift. A wziąłeś misję od starego?
Wziąłem misję od starego.
Na pewno? A spróbuj dwa razy W w powietrzu podczas glidowania.
A, oczywiście mi się teraz te... Jak to się nazywa? No podwójny T W zadziałało, nie? Ale...
Aha, no to coś masz z klawiszami pod...
Ten jak zacząłem wciskać T, to od razu mi wyskoczył ten cały...
Dobra. Do tego.
Mądre jakieś tam przyciski aktywne.
Idź do Grocery Merchant.
Gdzie co?
Grocery Merchant. Tak? Grocery? No tutaj ta mała.
No.
I musisz kupić Stone Pocket Mirror.
Najlepszy quest, który zmusza cię do zakupu rzeczy, a czasami nie masz pieniędzy.
Ja kupiłem 3 przez przypadek. Ale kapa.
出比市价更高的价钱。我给你出。
比市价更高的价钱。我给你出比市价更高的价钱。
Ale zjebałem. Tyle hajsu poszło się jebać.
我给你出比市价更 高的价钱。
Dobra, trudno.
欢迎再来。
No i z powrotem do dziadzia.
No to...
Z powrotem do dziadzia musimy iść.
Aha. Sam zakupy nie mógł zrobić, tylko musieliśmy my pójść, tak?
No wiesz co, jak siedzi tam na tej wysepce u góry, to się nie dziwię.
Ale jakoś chyba tam wlazić musiał.
No chyba tak.
No to...
你现在无法使用。条件不足，无法使用。
No.
Hopsa.
Dobra. Aha, lepiej stamtąd zrobić ten.
Yep. Jak się trochę stamina zregeneruje.
Dobra.
I...
Aha, musiałem na W i Shift wcisnąć, żeby ten...
No tak.
Myślałem, że tylko Shift wystarczy, a tutaj trzeba i W i Shift.
Jej, i mamy water sprint.
Dobra, dziadek się przeteleportował, więc chyba już wiemy, jak się przenosił z miejsca na miejsce.
Wciąż mógł to sam zrobić.
Wciąż mógł. Ale kto mu zabroni wykorzystywać innych? Ty mi zabronisz? On mi zabroni? No kto mi zabroni?
Żaden. <laughs>
Żaden godzien, żeby mi zabronić.
知道那么多人为什么要到情缘崖去送掉宝贵的 生命？
Dobra, ale to co masz, wytestowałeś ten bieg po wodzie już od razu.
难 道 你也 想 去吗？
Ui, po prostu wystarczy wcisnąć shift.
欢迎再来。
Jak ja skaczę po tej wodzie teraz, a nie biegnę po niej. Ty nie masz w ogóle minut nagrania?
Już 40 minut.
Aha, no spoko.
A, trzeba grzyby zbierać.
To w sumie chyba by było na tyle teraz, nie?
No ja to tak się jak potnę później na te odcinki, więc nie ma ten sensu nawet.
A, czyli nagrywamy ile wlezie, okej. <laughs>
Tylko muszę pomyśleć, w jakich momentach to uciąć. Przed skansenkami, czy jak.
Oj, tyle zbieraniny teraz jest.
Albo w połowie.
条件不足，
Tylko pytanie brzmi, gdzie to ten wpakować później.
准标。
<clears throat> Ja się wymyśli coś.
O, widzisz, to jest ten potwór nie jest przetłumaczony do końca.
No, jest po rosyjsku. W połowie słowa. To je ciało. To je martwe ciało.
Nekrofile będą zadowolone.
Raport.
悬崖据点内部，另外要消灭恶之根源，那个人是
Mam już 15 tych tokenów. Reszta nie może być przeczytana z powodu krwi.
Ja mam 23.
悬崖据。另外要消灭恶之。
Tylko trochę i tyle?
Co tylko trochę i tyle.
No, przeczytałeś ten i myślałem, że się od razu aktywuje te, nie? Kist.
To musisz zanieść do wioski chyba. Czekaj, ty ich mamy zabić?
Nie wiem.
Nie. Co ja też mogę jedną rzecz oddać.
Ja dostałem rękawice do tego. Do Kung Fu Fightera.
O. Dziękuję ci bardzo.
我在这里等了很久了，这个怎么会这样？大侠，我要在这里。
Sru, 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 sru.
I co? I dostajemy teraz tablicę z tego samego tego seta, czy...
Nie wiem. Ja te tablice i tak przerabiam, bo nie ma sensu ich trzymać. Bo na 20 level dostaniemy fajny secik.
Ło, w locie! Dobre.
Co w locie?
No tak za sobie glidowałem, glidowałem i chciałem już ten zaatakować, a tu nagle tak zacząłem...
Właśnie, zobacz, czy już możesz ze sprintu zrobić.
No właśnie przeleciałem przez niego.
Aha, czyli już możesz.
你现在。
To jest bardzo fajne, bo to potem stunuje i potem możesz od razu użyć F i gościa to wybija w górę, nie?
Czy tu coś jeszcze jest? Czy raczej żeśmy skopali?
Nie. Bile Rocky 3 7, Lying Eggs of Crust. Aha. Poison of Mushroom. Sru, tu, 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 tu. <laughs> Ki, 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 ki.
O, telefon.
Ej, ukradłeś mi przedmiot.
No i tak chyba go dostajemy razem, nie?
Nie wiem, dostałeś grzyba teraz?
Grzyba?
Nie.
Tablicę dostałem.
A teraz zaliczyć coś?
Tak.
Lol.
Tutaj raczej nie ma podziału na misję dla jednej klasy i dla drugiej. Na razie.
W sumie fajna rzecz. W sumie spoko, nie?
你现在无法使用。
I fireball. Yeah! <laughs> Szkoda, że ten fireball się ładuje aż 3,5 sekundy.
Kolejny kawałek tablicy. Hit 5 blok. Hit 7 i 3 blok. A raczej 3 critical.
开始快捷拍卖。
Potrzebujesz?
Nie, ja mam 20.
你成功落拍，所有竞 拍 已结束。
Parę. Także na broń mi już powinno starczyć, a najwyżej sobie potem jeszcze porobię te daily taski. Żeby to pozdobywać. Ło, co się stało z moim życiem? Oj!
你 现在无法使用。
I mi przyrżnął z tej błyskawicy.
A mu kopsłem.
No patrz, ty podnosisz mi nie zalicza, co za gówno. Nie musisz mnie wskrzeszać, bo wskrzeszenie trwa trochę długo. Się sam zmedytuję się.
20 sekund. Nie, raczej chyba żaby już nie musimy zbierać, czy...
Aha, Rocky został. Aha, i te brodate żaby.
开始快捷拍卖。你成功落拍，所有竞拍已结束。你现在无法使用。
Dobra, Rocky zrobione. Jeszcze jedna żaba. Jezu, jak ja lubię tego dasha w powietrzu.